Widzimy domową imprezę. Przystojny menedżer w garniturze trzyma w ręku Star Chipsy. Idzie przez rozbawione pokoje i mówi do kamery. Jestem z Instytutu Kształtowania Zachowań Grupowych. Chcę was prosić o pomoc. Prowadzimy właśnie akcję Podziel się Star Chipsem. Menedżer dostrzega, że jeden chłopak pod ścianą nieśmiało patrzy na tańczące dziewczyny i obgryza paznokcie. Menedżer odejmuje mu rękę od ust, szepcze coś i daje Star Chipsy. Chłopak nie reaguje. Wtedy bierze go pod pachę i przenosi na parkiet. Apeluje do kamery. Dołączcie do nas. To dzięki wam młodzi ludzie na prywatkach w całej Polsce mogą bawić się lepiej, rozwijać towarzysko i zawierać nowe znajomości. Gdy dostrzega milczącą parę, szybko rusza w jej kierunku. Wsadza między nich chipsy i lekko na siłę zbliża do siebie. Zauważa też, że w kuchni na parapecie siedzi dziewczyna otoczona dwoma chłopakami i patrzy w pustą paczkę. Menedżer podchodzi do niej, zagląda w paczkę i widząc, że jest pusta, daje jej nową. Podziel się. Twoje Star Chipsy też mogą pomóc. Cięcie. Znów widzimy niesamowitą balangę. Wszyscy mają ręce w górze. Niektórzy trzymają w nich chipsy i bawią się na całego. Menedżer bawi się wśród nich. Na tym tle pojawia się paczka Star Chipsów i wielki napis. Akcja Podziel się Star Chipsem. Wtedy całą akcję komentuje kobiecy, poważny głos.
Akcja Podziel się Star Chipsem trwa. Twoje nowe śmietanowo-cebulowe Star Chipsy też mogą pomóc.